Widziałaś to? Widziałaś? Patrz, jakby ci pasowały. Patrz, jak one by ci pasowały na przykład do korali. Czy naszyjnika, jak to się nazywa. Nieważne, w każdym razie one mogłyby ci pasować. Zobacz. Kochani, czy widzieliście to? Widzieliście to? Zobaczcie, wpadłem na pomysł, żeby tak... Znaczy wpadłem. No nie wpadłem sam, tylko złapałem pomysł w czasie jakiejś tam rozmowy tutaj z, z moimi współpracownikami yy, i podchwyciłem sytuację i proszę bardzo, są skarpetki Vicenti, na których jest napisane co? Moi drodzy, widzicie to? Zobaczcie. Caffé Espresso trzy pięćdziesiąt P L N w Krakowie. W Krakowie. I takie skarpeteczki, one naprawdę super się noszą. Pomyśl sobie, że chodzisz, nosisz na sobie, na twoich stopach skarpetki, na których jest napisane, że trzy pięćdziesiąt kosztuje espresso w Krakowie, a jesteś na przykład w innym mieście. Czy to nie będzie fajny bajer? Ja wam po... A ja mam teraz je na sobie, ale nie mogę podnieść jakby tak wysoko nogi, bo jest za mały ten, a podniósłbym tak wysoko, tylko że tutaj jest no za mało miejsca, żebym podniósł. I mam je teraz dosłownie na sobie, te skarpetki, one, nie te, te takie same, bo mam ich dużo. <laughs> Kochani, jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, żeby zrobić komuś nawet pamiątkę z Krakowa. Pamiątka z Krakowa. Pamiątka z Krakowa to już może smok smokiem, ale pomyślcie sobie skarpetki, na których jest napisane Caffé Espresso w Krakowie za trzy pięćdziesiąt. To jest prawdziwa pamiątka. Bo takich rzeczy, w sensie espresso za trzy pięćdziesiąt, w żadnym innym mieście w Polsce nie spotkacie. A u nas w trzech lokalizacjach. Szewska, wejście od Plant przy Bunkrze Sztuki, Urzędnicza pięćdziesiąt dziewięć lub Kazimierza Wielkiego, a także Karmelicka pięćdziesiąt pięć, przystanek tramwajowy Plac Inwalidów i niebawem czwarta lokalizacja, Karmelicka siedemnaście, Róg Garbarska dwadzieścia sześć, tam gdzie był taki bar mleczny przez chyba pięćdziesiąt lat. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz nabyć te skarpetki u nas stacjonarnie, a także wchodząc na stronę internetową vicenti kropka p l na sklep online i wysyłamy Ci tam, gdzie chcesz. Na stronie internetowej jest napisany nawet skład, a teraz z głowy nie podwiem go. Aha, i bardzo ważne, jeżeli będziesz miał te skarpetki na Twoich stopach i przyjdziesz do nas, do jednej z tych trzech lub czterech lokalizacji, to masz rabat. Dopóki one będą istniały, te skarpetki. I my, Vicenti, przybywajcie, trzy lokalizacje.